Ha, ja mam klucze. O, daj mi je. Chyba śnisz. Ja zacznę. Wow, to 100 z żelkowych popitów. Jakie piękne. I na pewno smaczne. O tak, zgadza się. Prawdziwa wyżerka. Ja też chcę trochę. Ja. Ej, odsuńcie się. Auć, to boli. Chciwuska. Przecież masz swój sejf. Trzymaj klucz. Dziękuję. Obym miała tyle szczęścia, co Emma. Ciekawe, co tam jest. Nie widzę. Spróbuję zgadnąć po dotyku. Czuję coś śliskiego i zimnego. Aj, to robaki! Tylko nie we mnie, zwariowałaś! O matko, co to za robaki? Skąd one się wzięły? Zróbcie coś z tym! Spokojnie, zaraz wessam je ręcznym odkurzaczem. Uff, już wszystko w porządku. Jeszcze jeden został! Został? O rany! Mia, pospiesz się! Auć, moje usta! Kurczę! O, wyglądają jak ponton, co za ubaw! Lubisz się śmiać? A co powiesz na to? Ha! Co za widok! O, co za ohyda! Brawo, Mia! Niezła jazda! Masz kluczyk. W końcu ja dowiem się, co dostałem. Co tam jest? Ja też chcę zobaczyć. Ej, dziewczyny, wystarczy, to mój sejf. Ciekawe, co się stanie, jeśli wypiję tę miksturę. Chyba nic. Ojej, co się dzieje? Aha, jesteś taki malutki. Fajnie. Hej, Mike. Mam świetny pomysł. Możesz tu poskakać jak na trampolinie. Super! Widzę, że ci się podoba. Ekstra! Co jeszcze mogę zrobić? Emma, patrz! Zaraz zrobię coś fajnego. Bam! Hej, zaraz oberwiesz! Aj, mój palec! Ugryzł mnie! Haha, dostałaś za swoje! Dobrze ci tak! Podrzućmy mu robaka, dobra? Będzie niezłe show. Uważaj, robalu, zaraz cię wykończę! Aj! O nie! Biedny Mike, on przegrywa! To dopiero początek! Zaraz poczujesz moją siłę! Dawaj, dawaj, z lewej, z prawej! A masz, jesteś bez szans! Brawo, Mike! I już po tobie, robalu! Wygrałem! Brawo, jesteś najlepszy!
O, chyba działanie mikstury się skończyło. Jestem z powrotem. To było niesamowite. Super, że wróciłeś. Dokładnie. Mogę zacząć? Nie, już zaczynałaś. Podczas gdy oni się kłócą, ja otworzę sejf. O rany, to surowe mięso. Co za ohyda. Nawet nie da rady tego ugryźć. Odpuszczam. A może użyj sztućców, proszę bardzo. Dziękuję. O rany, naprawdę nie chcę tego jeść. Ale będę musiała. Trzymaj się, ty paskudny kawałku mięsa, zamierzam cię pokroić. Oj, chyba przesadziłam. Wy się śmiejecie, a ja muszę to jeść. Fu, co za ohyda. Nie, poddaję się, nie dam rady. No dobra, zobaczmy, co ja mam. Co? Wow, super, to magiczna różdżka. I co mam z nią zrobić? Ty tak na serio? No trzeba nią machnąć i rzucić zaklęcie. Rzucam zaklęcie. O rany, padnij, to ogień! Czuję, że coś się pali. O nie, to moja koszulka! Wypaliłeś mi w niej dziurę. Dzięki! Co wszystko przeze mnie? Machnij i rzuć zaklęcie? O, co z moją buzią? Ciekawe, co w moim sejfie. Wow, to moje ulubione lody. Absolutnie je kocham. O, tylko coś nie mogę ich wyjąć. Już wiem, wezmę po prostu większą łyżkę. O tak, mam teraz lody na patyku. W ten sposób łatwiej je zjeść. Emma, daj spróbować, proszę. Chyba śnicie. Sama je zjem. Co za wredota. To po prostu jest bardzo smaczne. Oj, jakoś mi się zimno zrobiło. O nie, Emma! Ona zamarzła. Trzymaj, weź różdżkę. Zaraz cię roztopię. No dalej. Od razu mi cieplej. O nie, mam pożar na głowie. Pomocy! To szansa na upieczenie mięsa. Ty tak na serio? Ratuj mnie! O, idealnie. Dziękuję, Emma. Fajny pomysł. No pewnie. Jaka chrupiąca skórka. Niesamowite. No fajne, ale troszkę nas przerażasz. Spadamy stąd. Ojej, boję się. Mike, zaczynaj. Niech będzie. O jacie, ale fart. Koktajl mleczny. Nikomu go nie dam. Skakuj do mojej buzi, smakołyku. O tak, to jest niesamowicie pyszne. Niam, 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 niam. Nawet o tym nie myśl. To moje. Zaraz dam ci nauczkę, ty chciwusie. O nie, przestań! O, mój koktajl. Mija, zaraz oberwiesz.
Ratunku! Przepraszam! Podczas gdy oni sobie biegają, ja sprawdzę sejf. Surowa ryba strasznie śmierdzi, to nie do zniesienia. Muszę ją szybko wyrzucić, dopóki nikt nie patrzy. A oto i kosz. Tak w ogóle to wszystko widzimy. O nie, nie zdążyłam. Nie chcę tego jeść. To jest po prostu okropne. Będę wymiotować. Pospiesz się, strasznie śmierdzi. Łatwo ci mówić. O rany! Widzieliście? Rozprawiłam się z nią w mgnieniu oka. A to można wyrzucić. Mia, teraz ty. Nareszcie, ciekawe co jest w środku. Dobra, trzeba otworzyć. Co? Tylko jeden cukierek? To niewiele, ale lepsze niż nic. Pyszne. O rany, to niesamowite. Spójrzcie na moje ręce. Są pełne cukierków. To jakiś cud. Mogę się poczęstować? No pewnie. Super, dzięki. To takie pyszne. Spójrzcie, też jestem pokryty cukierkami. Świetnie. Emma, też chcesz? Nie, dziękuję. No jak chcesz, dla nas będzie więcej. Mogę zacząć? Pewnie. Dzięki. Wow, to Nutella. To dopiero prezent. Uwielbiam ją. O tak, ja też ją uwielbiam. Trzymaj się z daleka. Może uda mi się jej spróbować językiem. Kto pierwszy, ten lepszy. Ale to jest pyszne. Sorry, Mike. Nie mogę się wręcz oderwać. Zostało jeszcze troszkę na dnie. O nie, moja ręka utknęła w słoiku. Pomocy! Zaraz ją wyciągniemy i jeszcze trochę. Skoro mi nie ma, możemy spróbować Nutelli. Zgadza się. Jest taka pyszna. Aj, moja głowa. Ups. Cześć, Mia, jak się czujesz? Chyba będę miała guza. Ech, Emma, teraz ty. No w końcu, bo już nie mogę się doczekać. O nie, to straszne. Ten ser strasznie śmierdzi. Jak ja mam go ugryźć? O nie. Fuj. Zaraz zwymiotuję. Pomogę ci z tym. Nie, nie trzeba. Proszę. A Mike. Przepraszam, nie mogłem wytrzymać, to naprawdę zabawne. Jak mogłeś? To w ogóle nie jest śmieszne. Przestańcie się kłócić. Czas otworzyć sejf. Zgadzam się. Aż mam gęsią skórkę. Aaaa! Ja pierwsza.
Wow, cały sejf pełen truskawek. Niesamowite, uwielbiam truskawki. Są takie słodkie i piękne. Britney, myślę, że reszta też chce truskawek. Ale one są tylko moje. Nie mam zamiaru się dzielić. Bardzo je lubię. I to udowodnię. Spójrzcie. Zostało tylko troszkę.
I love you.
Voila, patrzcie. No, przyjaciół nie poczęstowałaś, ale to serduszko z truskawek jest naprawdę piękne. Ej, ostrożniej! Co? Przepraszam. To było niechcący. Alex, teraz ty patrz, co masz. O nie! Czerwona papryka! Nie chcę jej!
Oh no!
Mam pomysł, jak wystraszyć Alexa. Patrzcie, z dwoma papryczkami można zrobić coś takiego. Alex! Zaraz spłoniesz od tych papryczek! To straszne! Daj spokój, tchórzu, to tylko papryczki. Nie jestem tchórzem. I zaraz to udowodnię. Zjem wszyściutkie papryczki. Alex, jesteś pewien, że powinieneś jeść je wszystkie naraz? Rozchorujesz się! Tak jak mówiłam. Dziewczyny, uważajcie! O nie! Stałem się smokiem? Wiem, jak uratować Alexa. Zrobi to straż pożarna. Alex, trzymaj się! Zaraz ktoś ci pomoże, otwórz buzię. Zaczynamy! O, w końcu nie mam już ognia w ustach. Dziękuję, strażaczko Kelly. Uratowałaś mnie. A tak przy okazji trzeba sprawdzić, co jest w ostatnim sejfie. Wow, to KitKat! I to niekończący się KitKat. No to może się podzielisz?
No.
Nie ma mowy. Skoro tak, to nie dostaniesz żadnego KitKata. O nie! Zaraz się przewrócę! Nie spodziewałem się tego. Alex, zapamiętam ci to. Zdecydowanie nie dam ci tego batonika. Patrz i zazdrość.
Nice.
Kelly, naprawdę chcesz zjeść to wszystko sama? I nawet z Britney się nie podzielisz? Nie mam zamiaru się z nikim dzielić. Kocham czekoladę, a jeszcze bardziej KitKaty. To dla mnie prościzna. To naprawdę super, Kelly.
Sprawdźmy, kto zacznie. Ja. No wow! To lody Baskin Robbins z mango. Przecież lubisz mango i lody. Wręcz uwielbiam. To najlepsze połączenie. Pyszności. Nie będę się dzielić. Lepiej sprawdź, co masz w sejfie. No to spójrzmy. Ojej, jakieś okulary. Trzeba je sprawdzić. Fajnie wyglądam? Pasują ci. Rzeczywiście wyglądasz świetnie, ale niczego nie naciskaj za późno. Britney, nie chcę ci tego mówić, ale będziesz musiała zmienić fryzurę. Ojej, Kelly, czy to ty? Britney, płoniesz. O nie! Ja płonę! Pożar! Kto to zrobił? Britney, nie złość się. Ważne, że twoje włosy zostały na miejscu. Zjedz sobie lodów. Ojej, lody mnie uspokoją. Dosłownie i w przenośni ochłonę. Alex, patrz. Zaraz zrobię mały żarcik. Lubisz roztopione lody? O nie! Moje piękne lody! Chociaż... Dzięki, Kelly! Teraz mam szejka! Twój plan się nie udał. Nie szkodzi. Mam jeszcze pomysł. Ej, czemu te lody tak szybko się skończyły? Kelly, dlaczego zrobiłaś tu dziurę? Dobra, Alex, teraz ty. O nie! Kłujący kaktus? Jak go zjeść? Auć! To boli! Tylko spójrzcie, jakie igły! Smacznego, kolego! Nie chcę go jeść! Mam pomysł. Kelly, pomóż mi! Możesz spalić wszystkie igły swoimi okularami? No dobra, spróbuję. Czekaj, czekaj, bo wszystko spalisz! O nie, to okropne! Został sam węgiel. Mam to teraz jeść? Wolałem już jeść igły. No to był naprawdę głupi pomysł. Kto otworzy pierwszy? Kelly? No to do dzieła. Wow, uwielbiam pączki. Widzę wasze głodne spojrzenia. Ale to tylko dla mnie. Pyszności. Kurczę, co za prędkość. To było rewelacyjne. Britney, teraz ty. Z chęcią. Chcę wiedzieć, co mam. Ojej, jajka? I co mam z nimi zrobić? Britney, chyba trzeba nauczyć się gotować. Masz pomysł? Tak, i to niesamowity. Będę potrzebować blendera. Wbijam do niego kilka jajek.
O tak. Zamykam, włączam i czekam. Gotowe. Przelewam do szklanki i próbuję. Britney, kiedy mówiłam o gotowaniu, nie miałam na myśli koktajlu z surowych jajek. Ale to przecież ubite surowe jajka, więc powinny być naprawdę smaczne. O nie! Nie smakowało ci, co? Ostrzegałam. Nie szkodzi, i tak wszystko wypiję. Nikt mnie nie powstrzyma. Britney, no jesteś bohaterką. My nie dalibyśmy rady. O nie, tylko nie we mnie. Lepiej o tym zapomnijmy. Alex, twoja kolej. Co ja tam mam? Dynamit? Cukierkowa bomba? Jeśli to bomba, to musi kiedyś wybuchnąć. O mamo! Zostało tylko 59 sekund. O Boże! Poddanie się panice to zły pomysł. Jakieś inne opcje? Dobra, szczypce. Alex, który przewód przetniemy? Nie wiem, który. Może ktoś mi podpowie. Britney myśli, że żółty, a Kelly, że niebieski. Postawmy na czerwony. Jestem tu? Żyję? Nic się nie stało? O nie! Jedna sekunda! Wszyscy na ziemię! Co cukierkowa eksplozja! Wow, tu naprawdę są cukierki! I to mnóstwo cukierków! Hurra! Ojej, co za pyszności! Są tu nawet moje ulubione czekoladki. No to ja nazywam eksplozją.